Ryba, tak?
Tak.
Jak nie pika, to nie ma ryby.
Tak.
Jest?
Jest?
Mm. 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 O!
O!
Co?
Duża ryba. No, ale odejdź. Idźcie tam koło taty stojaka. I o, malutki.
Ale macie szczęście, prawieście przyjechali.
Mm.
Jak...
Nie wiadomo, coś tu żaba mła.
No wiesz co, a to, to wszystko dlatego, że Dorotkę na kolanach potrzymałem troszkę.
No.
Dorotka mi szczęście przyniosła.
Ej,
U. A, zacięty, zacięty był tak, wiesz, za skórkę.
Nie ma szans.
Ryba.
Chyba.
mała czy duża, Dorotka, ryba?
Duża.
Duża?
Mhm. Ale nią haczyk bliżej i ona oddycha.
No pewnie.
Duża. No.
Dobra, tu dziadziowi zdjęcie zrobić proszę.
Czekaj, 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 nie, nie wyciągaj.
Co chcesz go jeszcze?
Możemy go, nie?
A to w tym od razu w siatce?
Ja dokumentuję wszystko.
No.
Prawie.
Ta siatka ma siedemdziesiąt deko makro.
Stój.
No.
dziesięć. dziesięć kilo. dziesięć sto.
Mama.